Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Chłopaka.
No, dzięki ci bardzo. Dziękuję ci bardzo, tak. Z dnia chłopaka jemy w K F C. <laughs> Najlepszej restauracji.
Ja jem, ja jem.
<laughs> Ja też zaraz jem. No. Po co byłaś w Biedronce?
No.
No kurde. No to niezły prezent.
I to o to mi chodziło, bo ja takie chciałam jeszcze powiedzieć, o dzisiaj dzień chłopaka, a potem myślę, a nie, zrobię niespodziankę.
<laughs> A, sprytna natka. No dobra. No to masz jeden strzał.
Kurde.
<laughs> Ostatni strzał. Czy dasz radę? Oj, oj, oj.
A nie.
No.
<laughs> Co? Dzisiaj jest dzień pieroga.
Tak, święto narodowe. <laughs>
Nie, jest dzień pieroga i jest festyn na dzień pieroga zrobiony. I, i Mirek się ze mnie śmieje, że nie trafiłam piłką ani razu. A ja się z tym nie zgadzam, bo uważam, że traf...
Bo lubisz.
Nie, uważam, że trafiłam tam, gdzie chciałam.
<laughs>
<laughs>
Prawie. Prawie się wyszło.
A tam nie było fajnych nagród. Były jakieś samochodziki dla dzieci, no sorry.
Pluszak.
No ale te pluszaki też były słabe. A poza tym można było chyba za darmo pierogi dostać. I była duża kolejka <laughs> po pierogi. Tak, i można się nauczyć lepić pierogi i historię pierogów można się dowiedzieć.
Przypominam, że dzisiaj również jest Dzień Chłopca.
No.
Do koloru, do wyboru. O, zobacz. Taką podobną kłódkę.
Masz w tym?
Ale jeszcze inna, jeszcze inna, taka podobna. Kurde, musimy sami sobie wziąć, skołować, tu zaczepić.
No. Ja mam, ja mam kłódkę.
Ale nie przy sobie.
Mam chyba przy sobie.
Masz przy sobie kłódkę?
Chyba tak. Z pracy, wiesz? Ale muszę zobaczyć.
Ale beka. Ale zobacz, jak głupio ktoś tutaj... A nie, bo to nie wyjdzie tak. Sobie jeszcze głupio zaczepił.
Ale chyba jej nie mam przy sobie. Kurde.
I kaczuszki są.
No, też wiemy, że nazywa się to Most Miłości.
Kurczę, teraz bardzo żałuję, że nie mam tej kłódki.
No.
O, zobacz, zobacz, jakie to jest duże. Weź pokaż mi tutaj.
Mało tego, to nie tylko z jednej strony, jeszcze z drugiej.
A z drugiej jest już słabo.
To się dopiero rozwija.
A ciekawe, jak później będzie wyglądać. Niektóre są...
Kurde, szkoda, że dzisiaj niedziela, bo to nawet ciężko będzie kupić.
Zobacz, zobacz to.
Antyczne.
Co to jest w ogóle? Fajnie wpisują swoje imiona. Kurczę, ale moja była za mała, żeby wpisać tam imiona. Kiedyś musimy przejść i ten, to zrobić.
Mówisz?
Będziemy na zawsze złączeni na moście miłości.
Z mostem. Tak. Można i tak.
O, zobacz tam. Co to jest? Chodź tam.
<clears throat>
Opa. <laughs> Ale fajnie. A i dosięgniesz to? Skoczysz do tego?
Nie, doskoczyć tak, ale nie dosięgnę.
Tak.
Tak?
Nie, bo wieje, nie doskoczysz.
No teraz nie.
Tu spróbuj.
Czekaj, niech zejdzie trochę niżej. Kurde, za wysoko.
Nie no, Esi.
Hmm?
Mogę spróbować.
Czekaj.
Wow. <laughs> Nie, a teraz to dupa, to już dupa.
No teraz już...
Jak to? Ale super, co?
Dajesz teraz. <laughs>
Mam lepszy pomysł. Mogę ci podrzucić.
Ja, ja.
O zobacz, złapię, złapię. Złapię.
<laughs>
Złapałem.
Wow.
Tam na górze się chyba pływało.
O, no.
Uuu. O kurde. Wieje to.
No, chodź, idziemy. O Boże. Ale straszne.
Jakby deszcz padał. Taki głos, nie?
No, zdecydowanie teraz bym tego nie dosięgnął.
No teraz nie. Spoko, fajne. Świetne. Wiesz, że mi też będziesz musiał dać?
Tak?
No.
Słabo. Słabo, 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 słabo.
Znowu? Wcale nie tak słabo. A co to znaczy? To jest, jest Superman. Tak?
Jo. To co, teraz ty chcesz, tak? No Natka, pokaż ile złości w tobie, no ile to jest złości, tak, wyżyj się, no.
Moja twarz.
No, dawaj, no, tak moją twarz jakbyś walnęła, no jakbyś moją twarz, no. O Jezu. O Jezu. O, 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 o.
Nie.
Jeny, to połowa. Nawet mniej niż połowa mojego.
Ale to jest pomiędzy anemic a brutal.
Anemik, Boże.
Pomiędzy to już prawie brutal, jestem bardziej brutal niż anemic.
Prawie brutal.
Bardziej brutal.
<laughs> Słabo, słabo. Śniadania nie jadłaś po prostu i tyle.
No właśnie, nie jadłam śniadania.
Tu, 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 tu. Nie ma jak najnowsza część. Mm.
Empiku w tym, w klifie.
Chcesz stanąć koło pandy? <laughs> Można i tak.
Może z tej strony.
O. Lepiej się prezentuje.
Bo robię pierogi.
Nie no to... A dużo?
Bo dzisiaj dzień pieroga, kochani.
A dużo robisz?
No.
Pokazuję.
Bo jak dzisiaj dzień pieroga, to muszą być pierogi. Są, są już z truskawkami dla Pawła.
No muszę, muszę. To Pawełka.
Tak, a to jest cebulka do naszych.
Mhm.
I tu się gotują nasze. <laughs> A ci, co nie chcą, to tracą, nie? No, tylko tyle, że minusem, wielkim minusem jest to, że nie mieszkamy razem niestety. Zaraz musisz jechać do domu i zostawisz mnie samą.
Jo.
Jo. I tyle tylko masz do powiedzenia, jo. Jo, już zostawisz mnie samą, pójdziesz sobie, kiedy nie wiem, spotkasz się z kimś innym.
No nie no, powiem bardziej powiedzieć. Ale nie martwcie się. Odcinki dalej będą.
<laughs> Ale to rzecz wtedy tam w Gdańsku to było świetne. To wiszące coś.
Mhm.
Ciekawe właściwie, co to było i po co.
Jak to się nazywa?
No. Wiszący coś. Ciekawe, co by się stało, jakbyś to złapał. Byś wyr- wyrwał.
Poleciałbym. Razem.
Jasne.
<laughs> Na to bym. Jo.
Nic nie widać. Uuu.
O, dwadzieścia dwa już jest, o kurde.
O fuck. No dobra, daj mi.
No dobra.
Leć.
Forward!
Forward. Daj mi. Nie widzę cię. Jackie. Błagam cię. Mago, co robisz?
Ciastka!
Robisz ciasteczka? Magu robi ciasteczka. Mmm, no, ale wygląda.
Tam jest, że wcześniej tu była i mówiła, ale brzydko wyglądają.
Nie wiem, wyglądają jak kupa, no. <laughs> I to, mmm, jak wyglądają, to była ironia, Magu. Czy tam są rodzynki?
Tak.
O, rodzynki, a Paweł nie lubi rodzynek. Magu, z czym będą ciasteczka?
Z czekoladą, orzeszkami, rodzynkami.
A czy orzeszki znowu będą solone?
Nie. Niestety.
O. Chociaż wtedy były dobre, te solone, takie coś innego. Z tym, że ja bym te orzeszki pokroiła. Ba, ba, pokaż ręce, pokaż ręce, Magu. Pokaż ręce.
Ale dobre to! Można oblizywać. Tylko mniej wtedy ciasteczek będzie. What the fuck are you doing?
Powiedziałeś, że można oblizywać.
Ale ty tego nie robisz.
Dlaczego?
Więc nie masz prawa oblizywać. Ja mam prawo, bo no nie mam jak się tego pozbyć.
Mm.
Jeszcze ma nos <laughs> z orzecha. To jest Mariusz. Ale, <laughs> ale fajny. Jesteś dumny ze swojego dzieła, Magu?
Tak, jestem dumny z Mariusza.
Tak, Mirek chce pokazać, jakie jest silne. Ale uważaj, żeby ci to w głowę nie walnęło.
Teraz?
Tu masz u góry, kochanie, przycisk. Tam przycisk jest u góry. Tu! Tu! Wcześniej!
A!
Uważaj, bo tu przejdzie.
Szukam, szukam, no.
Dobra, da.
Jejkuś. Tam, tam w środku są moje ciasteczka. Wiesz, kamerko? Będą bardzo dobre.
Gdzie jest moje
Tak będziesz stać sobie przez osiem minut. A tak w ogóle to nikt nie wie, że w moich ciasteczkach jest tajny przepis. Tak, tajny przepis. I zdradzę to tylko jednej osobie na łonie śmierci.
No, o, no ładnie, no ładnie.
To moje.